Możemy powiedzieć, że otyłość to na pewno nie jest zdrowie. Otyłość to choroba i ona może wynikać z różnych względów, bo mamy otyłość wtórną, która jest niezależna od dzieci, rodziców, prawda, jest niestety zależna od towarzyszących chorób, ale mamy sytuację, w której właśnie dziecko otyłe nie musi być dzieckiem dobrze odżywionym, bo mamy niedożywienie z jednej strony ilościowe, kiedy widzimy takie właśnie dziecko bardzo wyszczuplone, wychudzone, wręcz patyczak, prawda? I mamy dzieci, które są otyłe, ale mają niedożywienie jakościowe, dlatego że one nie jedzą dobrych produktów, nie jedzą produktów wartościowych, w związku z tym mają niedobory szeregu składników. Jeżeli dziecko przedkłada różnego rodzaju snaki, często właśnie jakieś w postaci słodyczy, ono nie ma dowozu odpowiedniej ilości żelaza. I wcale właśnie to dziecko, które będzie otyłe, nie świadczy o tym, że będzie miało odpowiednią ilość witamin czy składników mineralnych. Na pewno może być przekarmione cukrem i tłuszczem, natomiast pozostałe składniki mogą być składnikami tak zwanymi niedoborowymi.